I wszystkie chwała na wysokości, jak ślicznie. Na ziemi. No zobaczcie, jak wam wspaniale idzie chodzenie. Śpiewanie też prawie dobrze wam idzie. Będziemy przychodzili koło kościoła Franciszkanów. Tam możemy głośno śpiewać, bo nie lubią, jak śpiewają. A to śpiewamy. Triumfy Króla stąpiły, pobudziły pasterzów dobytku swego stróżu. Śpiewaniem, śpiewaniem, śpiewaniem.
Przyszli ubodzy pasterze, aby pokłonić się Jezusowi. Do stajenki betlejemskiej jako pierwsi przyszli ubodzy pasterze, aby pokłonić się Jezusowi. W drugiej kolejności przybyli mędrcy ze wschodu, aby oddać hołd nowonarodzonemu królowi. Pierwszych przyprowadziła do Pana Jezusa wojskowa serca, zaś drugich wielka mądrość. Te dwie cnoty razem wzięte rzucają człowieka na kolana i każą wyznać, że tu, gdzie drżą Na sianie dziecina wszystko się kończy i wszystko zaczyna. Od Świętego nosimy szlachetne imię chrześcijan. Chrześcijanin jest człowiekiem w drodze do nieba. Chrześcijanin to człowiek bardzo stąpający po ziemi i jednocześnie zapatrzony w niebo. Wznieśmy swe oczy w chmurze, oczami wiary odkrywajmy gwiazdę, która w tej chwili zatrzymała się nad naszym miastem. To pierwszy znak, że do przemyskiego Betlejem zbliża się Orszak Trzech Króli. Zaśpiewajmy więc pieśń wesela, aby ta gwiazda jeszcze mocniej zajaśniała i wskazała mędrcom drogę do stajenki.
Tronu i berła nie dzierży, a proroctwo jego zgonu już się świeci.
Składają ofiary. Cóż śpiewamy? Kto nam powie?
Bożej Dzieciny. Niech się darzy jak najlepiej miastu, wszystkim mieszkańcom i wszystkim stanom miasto Przemyśl zamieszkującym. Dziękuję bardzo.
A teraz poprosimy.